Shine on.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. No dzisiaj nietypowo zaczynam vloga ze swojego łóżka, bo, yy, bo po prostu dzisiaj zostaliśmy wszyscy, gdyż wczoraj wieczorem odbierałam maluszka yy, z przedszkola i gdy tylko go zobaczyłam, to mówię do pani, ale przecież on ma gorączkę. A pani, nie, nie ma gorączki. Mówię, ale ma. Nie, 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 nie ma, biegali teraz. Ja mówię, nie, dziecko ma gorączkę. Tylko wiecie, jak to mama zobaczy buzię, to wie yy, o co chodzi. I faktycznie on taki rozgrzany, oczy takie przemęczone, no i zmierzyłyśmy temperaturę i było trzydzieści siedem i pół. Natomiast jak tylko dotarłyśmy do domu, to już temperatura zaczęła wzrastać do trzydziestu ośmiu i pół, aż wieczorem wzrosła do trzydziestu dziewięciu, więc i wieczór, i noc była już naprawdę dość trudna. Słyszycie, teraz wszystkie dzieciaki są w domu, więc jest ogromny chaos i hałas tak naprawdę cały czas jest, jak są dzieci w domu. Także postanowiłam, że nie będziemy jechać do przedszkola, ponieważ no nie chciałabym go nigdzie wozić, więc zostaliśmy w domu. Poza tym noc była słaba, więc sobie trochę poleżeliśmy dłużej w łóżku. Niestety plany trzeba było pozmieniać. Byłam umówiona na dwunastą trzydzieści, miałam spotkanie w mieście, no ale to po prostu muszę odwołać wszystko. No bo tak to już jest, więc ja jak najbardziej rozumiem mamy, które pracują na etacie i mają na przykład więcej niż jedno dziecko, bo zawsze jedno to gdzieś ewentualnie można podrzucić, na przykład do babci, do, do koleżanki czy gdzieś, natomiast no, jak już ma się więcej niż jedno dziecko, no to, no to tak naprawdę jest problem, że trzeba brać co chwilę wolne, bo, bo widzicie, jak nie najpierw jedno dziecko, to coś z drugim, to coś z trzecim, no i logistycznie do ogarnięcia jest to trudne, więc my dzisiaj zostajemy w domu. A szkoda, bo mieliśmy jechać do mojej babci, moja babcia ma dzisiaj urodziny. Chociaż powiem tak, gorączka już zniknęła. Ja nie dawałam żadnych środków na zbicie temperatury, ponieważ wraz z lekarzem tak stwierdziliśmy, że jeżeli dziecko się nie męczy, że po prostu idzie spać, no to po prostu nie zbijamy tej temperatury, jeżeli nie jest zbyt wysoka. I faktycznie ta temperatura sama spadła. W ten sposób organizm uczy się walczyć z chorobą, więc ja, gdy pojawia się temperatura, nie biegnę od razu po, po nurofen, żeby zbić ją. Po lekarstwo sięgam tylko wówczas, jeżeli dziecko widzę, że ma bardzo wysoką temperaturę albo bardzo się męczy, to wtedy faktycznie podaję lek przeciwbólowy. Natomiast tak jak wczoraj, no mały poszedł po prostu spać, ale oczywiście ze mną w łóżku, musiał mnie mocno tulić do siebie i cały czas tylko mamo przytulaj mnie, mamo przytulaj mnie, więc wiecie jak to jest po takiej nocce. Człowiek po prostu jest nieprzytomny. Ja muszę iść pod prysznic, muszę iść umyć głowę i w sumie cieszę się, bo przyszedł e, przed chwilą kurier. W sumie kurier obudził mnie, słuchajcie, o szóstej.
I coś mu się chyba pomyliło, bo dzwoni do mnie i mówi, no i jak tam z tymi paczkami? A ja mówię, a z jakimi paczkami? I się szybko rozłączył. <laughs> Więc on w sumie mnie obudził o szóstej, ale też przyszło moje zamówienie z Arbonne, więc tam zamówiłam też produkty do włosów. Także dobrze, ponieważ mi się szampon skończył i ten szampon, który teraz używałam, to jest taki nie za bardzo mi służy moim włosom, którego nie lubię po prostu, ale tak awaryjnie tylko na ten moment, aż, aż przyjdzie nowy, mm, go użyłam. W sumie nie mamy kompletnie planów na dzisiaj. W sumie dobrze, bo trochę się zajmę domem, ogarnę to, co jest do ogarnięcia, bo, yy, bo tego zawsze jest dużo. Zajmę się praniem, gotowaniem, sprzątaniem i tak, i tak najprawdopodobniej mije mi dzisiejszy dzień.
I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows
A moje śniadanie wygląda w ten sposób i powiem szczerze, że jem tak dość często. Bardzo lubię jeść fasolkę, do tego mam jajecznicę ze szczypiorkiem, pomidor oraz awokado. Do picia robię sobie standardowo czarną herbatę z cytryną i z cukrem, żeby nie było.
in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a
Chłopcy chcieli pograć w gierki, więc poprosiłam, żeby posprzątali i powiem szczerze, że wyszło im to całkiem, całkiem fajnie. No jeszcze trzeba będzie oczywiście odkurzyć, ale no nawet <laughs> dali radę. Nawet dali radę z tym sprzątaniem. Córcia tutaj też pięknie posprzątała. I co, kochanie, bawisz się swoimi lalkami?
Oglądać. I to samo dla tego chłopaka.
Dobra, pierwsze co, jednak dorwałam się do tego kartonu, bo brakuje mi fizów, czyli energii zamiast kawy, a sobie zamówiłam e, jakąś taką limitowaną edycję. Tam chyba jest kilka smaków w puszce. Także na pewno też wypróbuję jakieś inne smaki. O proszę.
O, zapomniałam, i przyszły dezodoranty. No na to to czekałam, słuchajcie, bez aluminium i faktycznie <laughs> stwierdziłam, że wezmę swój ulubiony Lady Speed Stick, który używam od wielu lat i faktycznie na trzeciej pozycji jest aluminium. Ten dezodorant nie posiada aluminium i zobaczymy, czy w ogóle będzie skuteczny, bo nie ukrywam, że w takich bardziej e, dezodorantach z czystszym składem to obawiam się tego, że po prostu będą one nieskuteczne. Także ja wzięłam sobie jeden i wzięłam dla koleżanki drugi. Hmm. Tutaj mam maskarę. A, jeszcze ten olejek. O, no to trochę nabrałam, zapomniałam. Maskara, liner, olejek do twarzy. Kosmetyczki to są dla mojej koleżanki. O, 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 ta puszka jest taka wielka? Z tymi fizami? O, to ja nawet nie wiedziałam, że ja taką dużą tą puszkę zamawiam. Mówię, kurczę, taką malutką, mówię, no ale dobra, bo i tak bardzo lubię te fizy. Wow, no to super. A to co to? Pędzle, O M G, ale ja złożyłam zamówienie, zapomniałam o tym. Są, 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 jeszcze te maski. Mm, pokazywałam Wam na Instagramie w nowościach z tej mojej ulubionej serii R dziewięć jest taka maska w, w płachcie. Jest to nowość. <laughs> Tu jeszcze czepek był gratis. <laughs> Tego czepka to w ogóle nie potrzebowałam, no ale jak dają. O, w sumie można faktycznie nałożyć maskę i sobie założyć taki czepek. Mm, ale pachnie już fajnie. Maska pielęgnacyjna. Także tych produktów chciałam dzisiaj użyć, no ale chyba poczekam do wieczora, bo skoro nigdzie nie wychodzimy, to nie będę myła głowy. Nałożę sobie tą maskę i pewnie założę ten czepek. A tutaj mam szampon do codziennego mycia włosów oraz odżywkę. Także to jest moje ostatnie zamówienie, ale już nie będę Was tutaj dręczyła, bo zaciągło mówicie, że za dużo tego Arbonne, no ale faktycznie ja to teraz e, używam i po prostu tego kupuję, ale jeszcze chyba bym otworzyła tą puszkę. Dobra, są fizy. Tutaj są pomieszane różne smaki, jest truskawka, pomegranate, y, granat, który jest moim, jeden z moich ulubionych, chociaż ostatnio bardzo polubiłam znowu jednak ten cytrusowy. Jest jeszcze zielone jabłko, którego nie próbowałam. No, no to fajnie, to ja zaraz sobie przygotuję takiego fiza i mam nadzieję, że będę miała siły do działania. E, to, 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 to. No zaraz sobie usiądę i pewnie w tym pogrzebie, ale już nie chcę Was zanudzać. Ze mną to jak z dzieckiem, jak już mam coś nowego, to oczywiście muszę od razu to przetestować i, e, no i chciałam powiedzieć kilka słów o tym szamponie i odżywce. E, to jest szampon i odżywka do używania codziennego, seria Daily Tak? Daily, coś takiego. E, I powiem szczerze, że na początku jak myłam te włosy, to, to miałam wrażenie po prostu, że muszę zmyć ten produkt swój poprzedni, bo mi jest bardzo ciężko dobrać szampon, odżywkę teraz, kiedy te włosy już nie są takie wymagające, one nie są włosami zniszczonymi, takimi suchymi, które potrzebują takiej silnej regeneracji, bo zauważyłam, że takie produkty po prostu bardzo obciążają moje włosy i mam takie wrażenie, że one są wtedy takie obciążone, no nie takie zwiewne, <laughs> można to tak nazwać. No i w tym szamponie tak było, że myłam, raz umyłam i myślałam, że dalej tego produktu poprzedniego nie zmyłam, więc umyłam drugi raz i nawet, słuchajcie, umyłam trzeci raz i, i cały czas miałam wrażenie, że on zostawia taką jakąś taką warstwę, więc, więc moje pierwsze wrażenie po raz pierwszy przy produktach Arbonne jest takie, no średnie, bym powiedziała. To jest pierwszy raz, jakiego użyłam, więc dam mu jeszcze oczywiście szansę. No włosy teraz wyglądają bardzo ładnie, bo ja je tylko wysuszyłam. Wiecie, mam nową suszarkę i, i w sumie dużo nie muszę się namęczyć, a włosy zaczynają wyglądać bardzo ładnie. Natomiast mam takie wrażenie, że one pod spodem jakby takie nie to, że są tłuste, ale że są takie obciążone, więc, więc nie wiem, czy ten szampon do końca się sprawdzi u mnie. Ale oczywiście nie skreślam go całkowicie, będę musiała go spróbować użyć jeszcze kilka razy, ale przetestowałam również liner. Po raz pierwszy spotkałam się z tym, że taka szczoteczka, ten pędzelek jest tak długi. Kiedy to zobaczyłam, to stwierdziłam, ojejku, jak ja pomaluję te, te oczy tym linerem. Ale słuchajcie, dało radę i nawet całkiem fajnie mi to wyszło. Jednym pociągnięciem, płynnie, więc jest to na pewno inny pędzelek niż używałam dotychczas. No ale trzeba by było się nauczyć i spróbować go używać. Plus taki, że sunął po prostu po powiece. Nie szczypała mi powieka jak przy linerze od Lancome. No i zobaczymy teraz jeszcze, jak jego trwałość, także z tego jestem zadowolona. I wzięłam jeszcze tusz do rzęs. No powiem szczerze, no opakowaniem nie jestem zachwycona, bo jakoś tak wygląda bardzo słabo. No ale tusz jak tusz to jest Speak Volumes. Nie wiem, czy to jest ten tusz, który wszystkie polecają, bo miałam wrażenie, że tam jeszcze coś tam było It's All About Eyes, coś w tym stylu, taka maskara. Może po prostu ona nie była na stanie i ja wzięłam ten. No w sumie tusz jak tusz. Do tuszu muszę się oczywiście, ja zawsze muszę się przyzwyczaić, więc na razie go nie oceniam ani na plus, ani na minus, po prostu jest, rzęsy są pomalowane, a pod koniec dnia będę w stanie sprawdzić, czy się utrzyma ubrani. I w sumie stwierdziłam, że skoro maluszek biega, cieszy się, obudził się bez gorączki, no to pojedziemy do mojej babci, ponieważ ma urodziny, także ja się uszykowałam, dzieciaczki też są ubrane i będziemy wychodzić. Chociaż powiem szczerze, że nie wiem sama, czy coś ze mną jest nie tak, bo jestem taka jakaś bez energii. Mam nadzieję, że to mi się nic nie szykuje. Kartony, widzicie, to są przyszykowane do śmietnika. <laughs> Trzeba je stąd zabrać. No moje włosy takie jakieś takie Przyklapnięta, ale... Ja cała jakaś jestem taka bez energii. Mam nadzieję, że to nie jakieś choróbsko się czai, więc wezmę zaraz sobie jakieś witaminy, żeby mnie po prostu nie rozłożyło, a my w takim razie ruszamy. Wróciliśmy. Uuu, zapaliłam światło. Jest już dość późno. Dzieciaki mi posnęły w samochodzie. Chłopcy w sumie usnęli, córcia się trzymała i musiałam ich wnieść do góry. No to po prostu wszystkie mięśnie mi już zaczęły boleć. No nie było to łatwe, jednak jak dzieciaki urosną, to trochę ważą. A ja jeszcze w tych butach, wiecie, na, na obcasie, na słupku, no na słupku. I z tymi dzieciakami, nie, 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 to już nie dla mnie. Oni już są po prostu za duzi. <laughs> Ale słuchajcie, czemu wzięłam aparat i co chciałam wam pokazać, bo oczywiście choineczka już jest włączona. Czubek jest trochę przekrzywiony, bo się przekrzywił. Ale zaraz wam powiem dlaczego, co tutaj była za mała akcja. Zaraz. Mm, jeszcze bardziej go wykrzywiłam. O, nie, dalej krzywy. Będę musiała wejść na krzesło i go poprawić, bo słuchajcie, zajechaliśmy do Leroy Merlin, wracając po osłonkę tutaj na nóżki. Także znalazłam w Leroy Merlin taką osłonkę, która pasowała do mojej choinki. Stwierdziliśmy, że po nią pojedziemy, no bo ja już się doczekać nie mogłam. No i stwierdziłam, że w takim razie z córcią to zrobimy. No i stwierdziłam, że cóż to takiego dla nas. Ja podniosę choinkę, a ty, córcia, wsuniesz to pod spód. O, nie, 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 Boże kochany. <laughs> Ta choinka, słuchajcie, była w poziomie. Już po prostu ona prawie leżała. Ja ją dalej trzymałam. No, biedna córcia próbuje ten koszyk wepchnąć i ja mówię, czy już, już? Nie, nie, jeszcze nie. I słuchajcie, całe szczęście, że ten mój starszy synuś się obudził. <laughs> Zszedł na dół i on mi pomógł, bo jednak z córcią e, to nie było łatwe. No i w sumie, co mi strzeliło do głowy, żeby prosić pięciolatkę o to, żeby pomogła mi z choinką. No, no nie był to dobry pomysł, ale na szczęście synuś nas uratował. No i się udało. Także ta osłonka pod choinkę jest zamontowana i wygląda ślicznie, bo się zastanawiałam po prostu, czy ją odwieźć z powrotem, czy, czy po prostu nie będzie pasowała, nie? Ale rozmiar jest trafiony i od razu zupełnie inaczej ta choinka wygląda. Tutaj mam ten worek jeszcze jutowy z napisem naughty, a z drugiej strony jest nice. Jako taka dekoracja, ale nie wiem, chyba go dam tam do dzieciaków, do choinki. Pod choinkę nice niech będzie. O, w ten sposób. Także słuchajcie, no ta osłonka naprawdę dużo robi. Bardzo ładnie od razu choinka zaczyna wyglądać. No nie widać tych nóg. Drugą mam taką osłonkę z worka jutowego z napisem Merry Christmas, którą stwierdziłam, że spróbujemy tam u góry zamontować, ale od razu muszę Wam powiedzieć, że słuchajcie, to tak naprawdę jest kawałek drutu przepleciony tą wikliną i słuchajcie, no to było naprawdę, wydaje mi się, że drogie, bo w internecie szukałam, to taką osłonkę znalazłam za sto dziewięćdziesiąt złotych, słuchajcie, sto dziewięćdziesiąt złotych, naprawdę to w ogóle nie jest warte swojej ceny. A ta kosztowała w Leroy sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści złotych, no też nie była tania. Także od razu mówię, no to nie jest tanie, ale faktycznie no efekt jest, bo te nogi to tak średnio wyglądały, więc, więc no takie coś kupujemy na pewno też raz, tak, na ileś lat, to nie jest coś, co będziemy kupowały co roku, aczkolwiek mimo wszystko uważam, że no było to drogie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o liner, to widzę, że na tym oku, że się trzyma naprawdę super. To oko mi trochę łzawi, więc na pewno jest gorzej, ale liner się trzyma. Make-up mm, nie do końca, średnio, po prostu jestem mega zmęczona naprawdę, bo ta noc poprzednia była no kiepska. Wiadomo, jak to jest z dzieckiem, które gorączkuje, on po prostu całą noc się tulił do mnie i, no i tam praktycznie tego snu to nie było. Ale, ale słuchajcie, jeszcze opinia a propos dezodorantu. Jestem bardzo zaskoczona, ponieważ mam gruby sweter, miałam na sobie ciepły płaszcz, długo w samochodzie jechałam, praktycznie godzinę czasu e, i się nie spociłam, także jej, chyba udało się znaleźć dezodorant bez aluminium, który jest skuteczny. Także z tego jestem zadowolona. A teraz słuchajcie, chyba muszę przestać już tutaj gadać, bo dzieciaki tak głośno się zachowują w tej wannie. Boję się, że zaraz tego najmłodszego obudzą i dopiero będzie jazda. Także <laughs> uciekam.
Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.